Witajcie drodzy. Dzisiaj krótki filmik o budowie domu, ale nie będzie o noszeniu pustaków, tylko będzie o samej konstrukcji tego domu metaforycznego, metafizycznego. Jak zwrócicie uwagę, dużo ludzi, mając jakiś tam plan na swoje życie, spodziewa się w nim tego, że w odpowiednim wieku, nie wiem, znajdą sobie partnera, partnerkę, jednocześnie gdzieś tam się wyedukują, rozpoczną wspaniałą karierę, po iluś tam latach dorobią się i w wspaniałych warunkach, ze szczęśliwą rodziną, dziećmi, pieniędzmi, ach, będą mieli to wspaniałe, satysfakcjonujące życie. Ale życie, jak to na złość, jak to bywa na złość robi i okazuje się, że tutaj jakiś jeden drobny niuans, jedna drobna wpadka i wszystko zaczyna się walić, palić i budzicie się w wieku lat czterdziestu, pięćdziesięciu z jakimś dużym problemem, który wydawałoby się, że nie można było przewidzieć, ale jednak tak do końca nie jest. To znaczy pewne rzeczy można przewidzieć i o tym chcę Wam dzisiaj nagrać krótki film. Do filmu tego skłoniła mnie taka prelekcja jednego profesora filozofii, który dla swoich studentów zrobił taką poglądową lekcję. Może tam wrzucę linka gdzieś na dole. Ale w wielkim skrócie lekcja wyglądała tak, że pan przyniósł słoik pusty, wsypał tam piłeczki golfowe i zapytał swoich studentów, czy słoik jest pełny. No tak, słoik jest pełny, odpowiedzieli. Potem pan wsypał jeszcze takich małych kamyczków do środka, które się tam rozeszły między tymi piłeczkami i zapytał, czy słoik dalej jest pełny. Słoik dalej był pełny. Potem jeszcze wsypał kubek piasku, a na koniec dolał butelkę piwa. <clears throat> I słowami tego, wychodząc od tego, od tej poglądowej lekcji tego pana, można powiedzieć, że wasze życie to też jest taki słoik, w którym każdy ma tyle samo miejsca i tym miejscem jest czas. I wrzucanie tych odpowiednich składników pokazuje, jak ten czas wykorzystać dobrze, żeby słoik zapełnić odpowiednio wartościowymi rzeczami. Przy czym te rzeczy są różne. Mianowicie rzeczy fundamentalne w waszym życiu, te najważniejsze, takie jak rodzina, wasi bliscy, wasza społeczność, w której żyjecie, to miejsce, w którym spędzacie większość waszego czasu i które odpowiada za wasze zdrowie mentalne, to są te piłeczki. To są rzeczy najważniejsze, absolutnie fundamentalne w waszym życiu, które dają wam to poczucie szczęścia i spełnienia i rzeczy, które jest wam trudno odebrać. Te kamyczki to jest reprezentacja całego waszego stanu dorobku materialnego plus kariera. Piasek to są wszystkie rzeczy drobne, jakieś tam drobiazgi, pierdoły, które dobieracie sobie w zależności od środowiska, od sytuacji, a piwo to są już przyjemności takie, na które zawsze, jak podsumował to ten pan profesor, znajdzie się czas. Ale w przypadku, kiedy te wszystkie rzeczy są włożone do tego słoika w odpowiedniej kolejności. I o tym chcę wam dzisiaj powiedzieć. Mianowicie dużo ludzi, w Polsce jest to szczególnie widoczne i szczególnie jest to widoczne wśród młodych kobiet, popełnia ten błąd, że sypie do tego słoika najpierw kamienie albo piasek, a potem dziwi się, że nie ma tam miejsca już na to, żeby włożyć te piłeczki golfowe. Czyli budują sobie jakąś ścieżkę kariery, wymyślają sobie pewną ścieżkę kariery w oparciu o fałszywe założenia, takie założenia, że ich kariera będzie się rozwijać i progresywnie <clears throat> zmieniać w ciągu najbliższych czterdziestu lat. To jest nieprawda, dlatego że tylko kariery w bardzo wąskich zawodach są w stanie wytrzymać tak długą próbę czasu. W zawodach technicznych przeważnie, które trudno jest zdobyć, trudno jest się w tym obszarze wykształcić. Natomiast wszystkie inne kariery, im bardziej hipsterskie, im bardziej artystyczne, im bardziej za, zawisłe, zależne od zmiennych uśmiechów fortuny, trwają przeważnie kilka lat waszego najlepszego <clears throat> performansu, a potem następuje przeważnie załamanie lub jeszcze problemy z tym związane, na przykład z przypięciem łatki wam przez społeczeństwo, przez jakąś popkulturę, jeżeli nie daj Boże mieliście szansę być jakąś gwiazdą czy osiągnąć jakiś poziom sławy. I co w efekcie przeradza się na bardzo niestabilne życie w tym obszarze waszym bliskim, waszych relacji, waszych, waszego ciepła rodzinnego, waszego domu, czyli te <clears throat> piłeczki golfowe. A zatem, jeżeli chcecie zbudować dom waszego życia, to te piłeczki, te podstawowe, fundamentalne rzeczy możecie przyrównać do fundamentów domu, a właściwie bardziej do ścian, dlatego że fundamentem waszego domu i waszego życia są wasze wartości, które wy macie i które wyznajecie. To są rzeczy niezmienialne, fundamentalne, wobec których jeżeli tam pojawi się rysa, to dom całego życia, waszego życia prawdopodobnie runie. Ściany to są te właśnie rzeczy fundamentalne w waszym życiu, czyli rodzina i ogólnie środowisko, w którym jesteście lub w którym chcecie być, dlatego że to środowisko możecie zmienić, jeżeli wam nie odpowiada. Dach to są te kamyczki, ten cały dorobek materialny, który was chroni przed zmiennymi kolejami losu i zabezpiecza wasz byt i to, co macie poniżej tego dachu, czyli ściany i to wasze domowe ognisko. Natomiast cała reszta, ten piach, to są te meble, które dzisiaj do domu znieśliście, a jutro wyrzucacie. <clears throat> Plus piwo ze znajomymi, czyli <laughs> cała reszta drobnego chłamu czy jedzenie, które się w tym domu znajduje, dzisiaj jest, jutro go może nie być. I teraz, jaki błąd popełniają najczęściej młodzi ludzie? Nie znając zasad i ważności tego waszego podstawowego ogniska domowego, traktują je jako rzecz drugorzędną i skupiają swoje życie na karierze, na pieniądzach, na sprawach materialnych, na wykształceniu nawet, czyli na budowie tego dachu. Budują dach bez ścian. Czym się to może skończyć? No, oczywiście kraksą, tak jak zbudowanie domu z wadliwych cegieł, co wasz prelegent miał okazję sprawdzić na sobie. W przypadku, kiedy ściany są wadliwe, cały wasz wysiłek i wkład i zasoby włożone w dach runie z wielkim hukiem. Dlatego jak się to przekłada na wasze decyzje? Jeżeli budujecie wasze życie i nie macie określonych tych spraw najważniejszych, czyli gdzie chcecie żyć, z kim chcecie żyć, wobec kogo, z kim chcecie budować pozytywne relacje międzyludzkie, to nie bierzcie się za karierę, nie bierzcie się za pieniądze, dlatego że w momencie, kiedy to skumulujecie, zapełnicie ten słoik, będzie wam ciężko znaleźć miejsce na to, żeby wpuścić tam jeszcze wartościową osobę do waszego życia. Dlatego, że wpuszczenie wartościowej osoby do waszego życia wymaga ogromnej ilości <clears throat> wysiłku i poświęcenia. To nie jest tak, że partner jest meblem czy dokładką do waszej kariery i jeżeli w ten sposób pójdziecie, to wasze losy można łatwo przewidzieć. Kariera jest rzeczą ulotną. Karierę może zniszczyć jeden post na Facebooku lub jeden tweet. Tak z rodziną się nie dzieje. I dlatego młode kobiety, które przekładają karierę nad rodzinę, <clears throat> popełniają wielki błąd. Dlatego, że wy jako mężczyźni na połapanie się w wadliwej konstrukcji waszego budynku macie dużo więcej czasu. Do czterdziestki jesteście cały czas dużo warci. Natomiast w przypadku kobiet to tak nie działa. Wy jako kobiety jesteście w tym waszym największym, najbardziej owocnym okresie, kiedy wasza wartość w społeczeństwie, wasza atrakcyjność jest największa, to ten okres praktycznie przy dwudziestu siedmiu latach już jest w okresie, już jest w, swoim, w swojej fazie schyłkowej. I to jest dla was czas, zresztą większość kobiet czuje instynktownie, to jest dla was czas, kiedy trzeba sobie zorganizować sprawy najważniejsze. To nie są pieniądze, to nie jest wykształcenie, to nie są sprawy dorobku, tylko to są sprawy miejsca, w którym chcecie być i osób lub osoby, z którą chcecie w tym miejscu być. Dlatego lepiej, lepsze decyzje moim zdaniem <clears throat> podejmują kobiety, które zamiast iść w jakieś ścieżki kariery. Nawet wsiądą w ten samolot i polecą w jakieś inne miejsce na świecie po to, żeby poznać trochę życia, żeby poznać kogoś, osobę, poznać jakieś środowisko, w którym będą mogły znaleźć tych dróg więcej. Przede wszystkim poznać wartościowego, wysokiej jakości mężczyznę, z którym w oparciu o którego będą mogły stworzyć rodzinę i później rozwinąć się biznesowo, zawodowo już według swojego uznania. Dlatego, że łatwiej, tak jak łatwiej jest wsypać te kamyczki pomiędzy piłeczki, jest dobrać aspekt materialny do aspektu swojego rodzinnego, niż odwrotnie, niż sypać te piłeczki między, między kamienie. Wynika to z tego, że <clears throat> rodzina jest dużo trudniejsza i relacje do zbudowania niż zorganizowanie sobie pieniędzy na miejscu. Zdobywanie pieniędzy zależy od miejsca i zależy od ludzi, z którymi jesteście. To, jak potoczy się wasza ścieżka kariery, to co będziecie robić, zależy od ludzi, z którymi jesteście. Z taką kobietą czy z takim mężczyzną będzie to wyglądać inaczej. Co innego będzie ważne, co innego będzie was satysfakcjonować. Troszeczkę inaczej będzie wyglądać wasza misja. W przypadku kobiety szczególnie. W przypadku mężczyzny misja jest ważniejsza nieco bardziej niż misja w przypadku kobiety, natomiast dla obojga stworzenie tych ścian domu to jest kwestia absolutnie fundamentalna i od tego się zawsze zaczyna. Czyli paradoksalnie mniej straci człowiek, który <clears throat> w wieku dwudziestu pięciu czy trzydziestu lat nie ma jeszcze mm, określonego sposobu zarabiania pieniędzy, ale już dobrze wystartował ze swoją rodziną czy z miejscem do życia, na przykład krajem, co też się do tych podstawowych rzeczy zalicza, niż człowiek, który zaczął się dorabiać i osiągnął już jakąś pozycję w wieku lat trzydziestu do trzydziestu pięciu, ale z pewnych zależności historycznych odnośnie miejsca, odnośnie psychologii ludzi wynika, że w wieku czterdziestu, czterdziestu pięciu czy pięćdziesięciu lat spotka go poważny kryzys. I przed tym chcę Was przestrzec. Nie dajcie się nabierać na to, że ścieżka Waszej kariery w dziadowskim kraju doprowadzi Was szczęśliwie do takiego etapu w życiu i takiego poziomu zasobności w wieku lat tam sześćdziesięciu, kiedy wasza kariera się skończy, który pozwoli wam tam przetrwać. To jest fałszywe założenie, które dla wielu już sprowadziło wielkie nieszczęście. Takich ludzi już widziałem wielu, którzy w tym momencie życia właśnie około lat pięćdziesięciu przeżyli poważny kryzys i musieli startować od zera. Dlaczego musieli startować od zera? No bo postawili dach na budynku, w którym były popękane ściany lub co gorsza, popękane fundamenty. No ale to już jest sprawa fundamentalna, to jest sprawa wartości. Tyle się chciałem, taką prawdą chciałem się z wami dzisiaj podzielić. Mam nadzieję, że ten filmik jest pomocny. I co? Życzę wam Przede wszystkim, jeżeli jeszcze nie macie, <clears throat> zrobienia miejsca na sprawy w waszym życiu najważniejsze, na nie nabieranie się na ścieny, na zbieranie tych piłeczek, czy na zbudowanie tych ścian z dobrego budulca w dobrym miejscu, gdzie świeci słońce, gdzie nie ma grzyba, gdzie nie ma jakichś um, toksycznych zjawisk, po to, żebyście w odpowiednim momencie, kiedy wasze życie stanie się trudniejsze, kiedy będziecie chcieli się zabezpieczyć przed negatywnym wpływem przyrody, mogli położyć na tym budynku piękny dach, a na końcu wypełnić go um, meblami z epoki, czy móc w nim napić się tego piwa z waszymi bliskimi. Dziękuję.